Hop. Hop. Jeszcze chcesz? Tak? <laughs> Zobacz. Uwaga. Czekaj. Hop.
Mosut.
Mosut?
Mosut.
Czyli co mosut? Samochód? Samochód chodzi ci. A kto pracuje w koparce, powiedz, Natalka?
Tutaj.
No tutaj, to ja, to jest odpowiedź na pytanie gdzie, ale ja się pytam, kto pracuje w koparce? Mówiłaś, że pracują panowie, tak?
A ki,
Kto pracuje? Panowie?
ki, ki, ki.
A co to jest kij? Że ty chcesz zeskoczyć tutaj? Dzisiaj Adaś zeskoczył, ale go mama złapała w samą porę, bo nie było wtedy kocy jeszcze. No. Tak było, Adaś, nie rano. Wykonujesz, ma przygotujesz się, przygotowujesz się do manewru schodzenia? Bardzo dobrze.
Idzie.
Ciach, jeden na dole już.
Ja.
Natalka, niunia. O, tam już się spina jeden. Ciach. Natalka, idź też, wchodź. Nagram was na kamerę. Idzie też Natalka. Ale te dzieci to są takie sprawne. Widać, że mają wysportowanych rodziców.
Ba, ba.
No, Adaś, wyżej, do góry, na okno wchodź, na, na parapet. Wchodź na parapet, do góry. Pokaż, gdzie jest koparka. Wejdź tam do góry i pokaż, gdzie jest koparka. Będzie taki film o tobie. Obejrzyj sobie tam za dwadzieścia lat przykładowo.
Ka, ka, ka.
Jaki byłeś sprawny już od najmłodszych lat.
Ka, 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 ka. A?
No trochę tak delikatniej tam się przemieszcza.
Tata mówi. Mój tata.
Twój tata jest wysportowany? Pewnie, że jest, bo jeździ ze mną na badmintona. No Natalka, do góry też tam włazisz? Czy to będzie siedziała?
Adaś.
Adaś u góry będzie?
Ona montuje.
No. Tutaj też dobrze, oczywiście, że tak. Adaś, co tam jest za oknem? O matko, nagrało się, jak jedzie koparka. Ale szczęście.
Trzy.
Adaś, co ty <laughs> widziałeś? Ty się zawsze załapiesz, Adaś, na taki fajny widok, co, że jedzie koparka.
Minut.
Adaś, co tam jechało? Adaś, co to było?
Ryba.
Ryba?